No i co?
I co, kurwa, łyso wam?
Łyso?
Kutasy jebane, biedaki? Kurwa. Co tu mamy?
Weź kurwa ściągnij te okulary. Bo wyglądasz jak ja. Zbyt mądrze.
Racja.
Ej, ogólnie jestem trochę nieprzyzwyczajony do tego, że tu nie ma echa w ogóle.
W ogóle, że siedzimy.
Dudni mi w uszach, ale na czym...
Raczej nic nie wyjebie nam się na łeb.
Ale wiecie, na czym siedzimy? Nie no, ja to muszę pokazać.
Tak, bo to jest, wy pamiętacie, ci, którzy, dinozaury pamiętają, obczajcie sobie te taborety, one są jeszcze z mieszkania, wynajmowali wtedy od Łukasza, one były już.
A. Jakiego kurwa Łukasza?
Łukasz miał na imię, wtedy co u niego nagrywaliśmy w pokoju, bo no w chuj, w chuj dawno.
A, dobra, że tam kiedyś, tak.
One były już dlatego, że pamiętam, że ty albo ja złamaliśmy na nagrywkach, siedzieliśmy i nagle ono pierdolnęło, nie?
Tak, ale to było w ogóle na Obywatelskiej. Ten, wiem, który filmik.
W każdym razie od tamtej pory są te taborety, te taborety widziały, te taborety obserwują nasze dupy od wielu, wielu lat.
To są ogólnie najbardziej przydatne, jakiekolwiek najbardziej przydatny item, który został zakupiony w tej firmie, ponieważ on jest wykorzystywany cały czas. Jeśli nie tu, to gdzieś w biurze, na magazynie. On ogólnie cały czas rotuje i co najlepsze, one kosztowały ile?
30 zł?
30 zł i po dziś dzień mają się świetnie.
Pamiętam, jak się wkurwiłem na Maćka, bo najpierw kupił taborety za 15 zł. Te plastikowe.
Nie pamiętam.
Co się o tak składało o i ono się w końcu jebnęło, oba się powyginały. I ja mówię do niego: Maciek, jedziesz, to kup kurwa już coś normalnego do siedzenia.
To ja to kupiłem?
On, tak, on przyjeżdża, 30 zł. Sobie myślę, ja pierdolę, kurwa. Nie to, że wtedy klepaliśmy biedę. Nie było źle, lekko mówiąc. No ale 30 zł.
To 30 zł, wcale nie tak mało.
No, są do teraz. To kurwa, szczerze mówiąc, który fotel za 1000 zł by wytrzymał do teraz?
Są. Ale odnośnie tego, co jest za nami, rzeczywiście zmieniliśmy miejsce nagrywek. Myślę, że jest delikatnie lepiej. Mam nadzieję, że wam się spodoba, ale
Napiszcie w komentarzu, kurwa, dobre słowo, bo
oczywiście to, co jest tutaj z tyłu, to będzie zupgrade'owane, ponieważ zrobiliśmy to na szybko, bo nie było czasu, dlatego tam jest banan, tu jest kaktus. Po prostu coś, żeby się działo, żeby było trochę ładniej. Ale rzeczywiście napiszcie w komentarzu, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Zresztą kogo to kurwa obchodzi, jak ten kanał jest martwy od 8 lat, a my i tak nagrywamy te filmy. I o dziwo są oglądane.
z sentymentu.
Z przyjemności, z miłości, z pasji, do tworzenia filmów.
Ale wiesz co, to jest kanał, który mimo, że wiem, że nikt nie ogląda.
Mamy stół i obczajcie jeszcze, jaki mamy ten stół. To jest kurwa, czekaj, czekaj.
Patrzcie, uwaga, bo ja tu mam ręce.
Nie, no kurwa. Ogólnie chętnie z tym kolegą bym ponagrywał filmy na tym, na stojąco, ale niestety nasza dysproporcja jest taka, że jeden się nie <laughs> mieści w kadrze, a drugi, znaczy jeden by był tu, a drugi by był tu.
Kadr byłby taki, że moje oczy i twoje usta w równej linii.
<laughs> Musielibyśmy w pionie nagrywać. Musielibyśmy nagrywać po prostu W tym. W pionie.
A kiedyś tak nagrywaliśmy w plenerach. Ja bym nie chciał na stojąco, bo mi kurwa już nie te lata.
Dobrze. Przejdźmy sobie do urządzenia, którym się dzisiaj zajmiemy.
Nie, przejdźmy sobie najpierw do tego, że ten kanał jest przeznaczony dla osób pełnoletnich.
Rzeczywiście.
Jeśli nie masz nic mądrego do powiedzenia, to stul pizdę, bo ja tu mówię ładnie. Tylko dla osób pełnoletnich, więc niestety, jeżeli nie ukończyłeś 18 roku życia, bo właśnie ten wiek w Polsce jest wyznacznikiem pełnoletności, to wypierdalaj. A jeżeli ukończyłeś 18 lat, to lepiej też wypierdalaj, no ale jak już masz zostać, to zostań.
No i chuj.
Będziemy dzisiaj pierdolić o?
Pamiętajcie, że wapowanie to jest zło.
Życie jest zajebiste, yo.
I bez wapowania w szczególności. Dzisiaj nagramy sobie film o NeXLimie GO, którego wyciągnę sobie z pudełka, ale specjalnie mam go w pudełku, ponieważ tak sobie pomyślałem, że przerywając tą banderolę, która się tutaj znajduje, automatycznie jesteśmy w pizdę 49 zł, więc jest to takie całkiem interesujące.
A z nim też w ogóle.
A w środku mamy NeXLima GO, który wygląda w ten sposób. Może ściągnij te okulary, bo znowu ci się znalazły na głowie przypadkiem.
Wybacz, mówiłem coś mądrego. Stwierdziłem, że dodam sobie.
NeXLim GO, czyli urządzenie, które no jest NeXLimem, nie jest Xlimem, czyli tutaj ten cartridge jest też zupełnie czymś innym. To jest urządzenie, które oczywiście po otworzeniu ma...
Albo nie ma. Zależy o co chodziło, nie wiem, ale żeby wykorzystać ten moment, kiedy Maciek złapał laga,
Poczekaj.
muszę ratować sytuację, stary, bo coś się wyjebało cię z sandałów, kurwa, gdzieś poleciał.
<laughs> Dobra, nieważne, chciałem coś mądrego powiedzieć, ale mi nie wyszło. Nie, nie chcę, nie chcę.
Powinno pomóc.
No teraz nie, już nosiłem 8 godzin, już mi starczy.
Nie. Już za późno.
Nie, chciałem powiedzieć coś na temat kartridża, natomiast ten kartridż jest bez wymiennej grzałki. <laughs> W sensie to jest po prostu kartridż. Byłem pewien, że to jest pusty kartridż. Empty cartridge, ale niestety nie.
Już zacząłeś opowiadać i właśnie się okazało, że już wszyscy wiedzą, że nie wiesz, kurwa, o czym mówisz. Ale to nic.
Nie, no bo byłem pewien, że to jest pusty kartridż, że to i tak nie jest istotne, ponieważ my się tutaj zajmujemy opinią.
No i źle, kurwa, byłeś pewny, no o tym mówię właśnie. No nie jest. Dokładnie.
Nie recenzujemy niczego.
Ale ty udajesz, że się znasz zawsze.
My...
Ja nie.
No dobra.
Dlatego ja mam wyjebane. Ja nie wiedziałem, czy tam jest grzałka.
Okej. Dobrze, rzeczywiście nie ma. Znaczy jest, ale w środku, niewymienna.
Ale w środku, niewymienna właśnie, widzisz.
Niewymienna. Także trudno.
Moi drodzy, papieros. W zasadzie taki podmot. W zasadzie bardziej pot w sumie, bo kurwa nic na nim nie ma. Jeżeli chodzi o jego budowę, no to w sumie wykonany jest ładnie. Nie jest jakoś tandecko lekki.
Bardzo ładnie. Tandecko?
No to, że nie jest tandecko lekki, no.
No nie jest lekki. To jest ogólnie NeXLim, to trzeba o tym pamiętać.
Jest taki w sam raz. On jest dość lekki, ale nie jest taki tandetny, że nie ciągnie plastikiem. Materiały są fajne, są zimne, więc wiadomo, że nie jest to taki chujowy plastik. No i ogólnie tak, że tak powiem, nazwę to szata graficzna, jest fajna. Nie wiem jak to nazwać, jak kurwa to struktura.
Też nie wiem.
Taki szlifowany, ale wzdłuż nie jest on taki przecierany, tylko z takim, z falbaną.
Ogólnie jeśli chodzi konkretnie o to urządzenie, to jest to NeXLim GO, czyli urządzenie, które jest następcą klasycznego NeXLima, który pojawił się już jakiś czas temu. Właśnie gdzieś tutaj w ogóle jest, tu jest pudełko po NeXLimie. Z ciekawości możemy je wziąć, otworzyć i zobaczyć.
<laughs> Kurwa, co za gówno, a w tą stronę. Możemy zobaczyć, czy jest tu urządzenie. No, niestety nie ma. Chciałem wam pokazać pierwszego NeXLima, który wychodził już dawno, dawno temu.
Ale jest cartridge.
Jest kartridż rzeczywiście i jest też takie coś. O, fajne. Sobie można schować.
To sobie schowaj.
Kartka jest też świąteczna dla ciebie.
To nie dla mnie.
No, czekaj.
Będzie idealnie.
Dobra, myślałem, że pokażę wam NeXLima, ale nie pokażę. W każdym razie wersja Go jest wersją uproszczoną.
Kolejna rzecz, której dzisiaj nam Maciek nie pokaże, a chciał. To ma dzisiaj słaby dzień.
Masz? Możliwe, że tak.
Mhm.
Wiesz, nowe środowisko, nowe miejsce, muszę się zaadaptować jakoś, no.
Wiem.
Jest tutaj gorąco.
Napiszcie w komentarzu coś miłego dla Maćka, bo on się tutaj troszkę... Ja pierdolę, ale to wyglądało.
Spocił. Co?
Jak żeś pomachał.
<laughs>
Nie powiem jak, bo nie wypada, ale <laughs> słabo to wyglądało.
Wiem jak, ale nie mam takich okularów. <laughs> No dobra, oceniaj, kurwa, bo pierdolisz i pierdolisz, a tak naprawdę to...
Na razie to ty pierdolisz i nic z tego nie wynika. Chcesz tam coś powiedzieć, ale jednak nie.
Kolego, my przyszliśmy zająć się tutaj, przyszliśmy do pracy, tak?
No tak, no.
<laughs> No to kurwa, duś się. Dalej.
<coughs> Kurwa, żeś wykrakał.
No dobra, to może jakaś opinia. Pomimo tego, że z NeXLima miałeś okazję korzystać, prywatnie korzystałeś?
Tak.
Z tego klasycznego NeXLima, czyli kartridże są ci znane. Kartridż 0,8 ohma od 12 do 32 W.
Znane są mi.
To jest takie ogólnie urządzenie, no bo to już nie jest taki pod właśnie, to jest bardziej taki podmod.
Właśnie kurwa taki, bym powiedział 75%.
Ale przyjemny ogólnie.
Poda?
Ogólnie pamiętam, że jak pierwszego NeXLima recenzowaliśmy, on miał ten wyświetlacz taki okrągły, duży.
Tak, no.
To jakiś taki gówniany się wydawał, a to wydaje się takie przyjemniejsze.
Ale mówisz o tym, o tej pralce?
Tak, o pralce.
No. Tak. No, ale to przez ten ekran mówię ci, że to wyglądało kurwa jak okienko w samolocie.
Ale to jest jakieś przyjemniejsze takie.
Jest, bo jest prostszy według mnie. Jest bardziej elegancki, bo te materiały, wiesz, tam była guma taka. Tutaj materiały są takie trochę bardziej pro.
To prawda.
Kolor jest fajny, jest zajebiście stonowany, wiesz, nie jest świecący. Jest zajebiście prosty, a my jesteśmy zwolennikami prostych urządzeń. A ty? Kurwa mać?
To jest bardzo proste urządzenie, natomiast rzeczywiście jest tutaj coś, czego wydaje mi się, że wcześniej nie uświadczyliśmy raczej w żadnym podzie, który nie miał wyświetlacza, ponieważ mamy tutaj...
Studio w VTP?
Nie, to też, ale mamy tutaj taki mały switch, który włączamy sobie góra-dół i dzięki niemu mamy zboostowaną moc podawaną na naszą grzałkę, czyli w tym momencie, jeśli opuszczę go na dół,
O kurwa.
no to zobacz, to jest na dolnej mocy. To oczywiście działa to automatycznie, czyli gdzieś tam podaje w zależności od też naładowania samego akumulatora tą moc na grzałkę.
O, bez kitu to czuć różnicę, no.
Jest spora różnica. Jest naprawdę bardzo duża różnica. Jest to akurat ciekawe, ponieważ nie mamy tutaj wyświetlacza, jednocześnie możemy w jakiś tam sposób delikatnie regulować tą moc na grzałce.
No nie tak delikatnie.
No w sumie nie, w sumie to jebie.
Wydaje mi się, że to jest właśnie... Ale to jest fajne, bo niektórzy lubią tą ciepłą chmurę, taką wiesz, mocną, a niektórzy wolą sobie po prostu pociupciać. A ty z którego byś korzystał na co dzień?
Ja chyba z większego.
Z większego. Bym korzystał z też górnego.
Wydaje mi się, że korzystałbym z tego większego, chociaż ten niższy też jest spoko, tylko że ciężko.
Chyba że jesteś w przedszkolu i jak chcesz zrobić przypał, że przedszkolanka zobaczy, że wapujesz w kiblu, to wtedy na niższym.
Jakbym zaczął wapować od tego niższego, to byłoby mi, to bym pewnie był zadowolony. O to mi chodzi. A że zacząłem od wyższego, to jakby teraz schodząc na niższy, to mam wrażenie, że jakby tej chmury jest o połowę mniej.
No, to teraz czujesz, no. Taki poranny buszek mógłby być ze słabego, nie?
Zdecydowanie. O, na przykład, no można to śmiało podpiąć pod taką sytuację. Wstajesz rano i sobie po prostu switchujesz na dół, bo
Żeby ci nie zajebało od razu w dekiel.
żebyś nie umarł. W każdym razie, jeśli chodzi o samo urządzenie, uważam, że jest bardzo ładne. Co by nie było, jeśli chodzi o producenta, który zaczyna się na Oxa, kończy się na WA,
Czyli Oxfa.
czyli Oxfa, bardzo dobrze radzą sobie z designem urządzeń, naprawdę. Bo to urządzenie jest ładne. Ono jest ładniejsze zdecydowanie od tego NeXLima, który pokazywaliśmy jeszcze w takiej wersji kolorystycznej, on był chyba biało-czerwony.
Jest ładne. Tak.
Taki chujowy.
Chujowy.
To jest bardzo eleganckie, bardzo ładne. Z tyłu mamy... Przeczytaj.
Vaping Reimagined? Nie mam pojęcia, co to kurwa znaczy.
Widzisz, ja wolałem po prostu tego nie czytać. Ja przeczytam to w języku polskim, czyli Vaping Reimagined.
Co to jest? A!
<laughs> Co to jest?
Dzięki. Myślałem, że przetłumaczysz to kurwa na język polski, a nie przetłumaczysz po polsku angielski napis.
<laughs>
Debilu!
W każdym razie.
Ale wracając, fakt, że na pewno mają tendencję na plus, jeżeli chodzi o design, bo tamten kibel biało-czerwony wyglądał kurwa strasznie.
I to urządzenie akurat nie orientowałem się, w jakiej jest obecnie cenie i jak plasuje się na półce, natomiast jest na pewno tańsze od klasycznego NeXLima, czyli tak naprawdę wydaje mi się, że to jest dużo lepsza alternatywa.
Tańszy będzie.
1800 mAh.
Mi tamten wyświetlacz od razu, ja mówiłem, że na chuj jest ten wyświetlacz. To nie jest potrzebne.
Nie jest zdecydowanie.
Korzysta się z prostych urządzeń.
I realnie można powiedzieć, że to jest urządzenie trwalsze, jakby nie było, a w dzisiejszych czasach to jest bardzo istotne, ponieważ 5 dyszek samej akcyzy to raczej powinno być trwalsze, chociażby ze względu na to, że nie ma wyświetlacza.
To ma spełniać funkcję po prostu. Piechotą nie chodzi.
Mamy ten X-ik taki charakterystyczny dla Oxfy na środku, który wskazuje stan naładowania baterii. Jest na zielono, bardzo ładne, też takie zajebiste.
To fajne jest. I nic więcej nie jest potrzebne.
Jakby dali tutaj kropeczkę, to by była pizda, a ten X-ik tak wzbogaca jakby...
Tak, dokładnie o to chodzi. No, że to są takie drobne rzeczy, które sprawiają, że to wygląda w chuj lepiej.
Tak, i że ładnie po prostu to wygląda, bo mówię, no jakby dali tutaj taką kropkę, jak pewnie masz na X-Rosie,
No co, to.
no, to takie nic. A ten X-ik taki naprawdę cieszy, w szczególności, że on jest też tak fajnie zrobiony, taką technologią, że w żaden sposób nie widać, jakby no nie jest wklejony, nie jest wycięty, tak, tylko ten panel po prostu ma tutaj taki, kurwa, nie wiem.
Nie jest wklejony, kurwa, taki kawałek, tylko jest na pełnym panelu, nie? Mleczny taki ten. Debile dwa, kurwa, nie potrafią nazwać.
<laughs> No, dobra, to teraz podejdę do tego profesjonalnie, ostatnio dużo czytam książek, więc tutaj na środku mamy panel, który na środku <laughs> ma...
<laughs> Siedzą dwa, taki kurwa, wiesz, sztywny.
Dobra, kurwa, no jest X-ik fajnie, nie jest wycięty, nie jest wklejony.
Jakie ty kurwa książki czytasz? Poczytaj mi, mamo?
Od prawej do lewej.
No.
Tak mi się wydaje jakoś bardziej ciekawie. <laughs>
<laughs> Nieprzewidywalnie na pewno.
<laughs> Ładowane na USB typu C, więc klasycznie tak.
Czyli od tyłu czytasz książki. To może być szok na początku, co?
Nie, czytam do przodu, ale od tyłu.
Aha.
To jest takie ciekawe ogólnie.
W chuj. Literki też odwrotnie? Czy słowa już normalnie?
Nie, normalnie, normalnie.
Okej, dobra. To tak dla początkujących poziom widać.
Tak. Nie wiem, czy coś więcej można powiedzieć. Zajebista wersja kolorystyczna. To można przyznać, że naprawdę ładna.
Już teraz gadałem jak debile bez kitu.
<laughs>
Wracamy już trzeci raz do wyglądu, bo nie wiemy, co tu powiedzieć. Ale wiecie dlaczego? Bo to jest w chuj proste urządzenie. Ile można pierdolić o tym samym? Jest to urządzenie, które jest dobre, jest prawidłowe, jest ładne, tak.
Ale ono mi się podoba. Ono ogólnie takie pod każdym kątem.
No to ja od razu powiedziałem, że to jest...
Nawet lepiej mi się z tego wapuje niż wapowało wcześniej.
Tak, że to jest...
Jakoś po prostu przez to, że wygląda ładniej.
Bo wygląda lepiej. No tak, no i to tak działa.
To się milej z tego wapuje, bo wcześniej jak wapowaliśmy na pierwotnym NeXLimie, to ten NeXLim kurwa czerwono-biały, wiadomo, no patriotyczne barwy, więc no nie można powiedzieć, że brzydkie, ale takie niewyjściowe.
Nie, ssały pałę, bo to było kurwa jak w lateksie to wyglądało. Ta guma była chujowa i źle to było.
No źle to wyglądało. Ten panel w ogóle jest tutaj ładny. Ja widziałem już to urządzenie wcześniej, bo już mi się przewijało gdzieś tam.
Ten na środku? Co mam na środku diodę?
Tak, ale też ten z tyłu, bo to jest to samo oczywiście, tylko też jest właśnie fajnie zrobione, bo zobacz, taki inny producent zrobiłby to w ten sposób, że wpierdoliłby tu panel góra-dół i tu panel góra-dół.
Ten sam. Tak.
I to nie wygląda z tej strony tak ładnie jak z tej, czyli od frontu. To wygląda tutaj naprawdę trochę jak mydło, może.
Aż byś się schylił.
Ale ty na pewno. Ale naprawdę mi się podoba. I więcej nic nie mogę powiedzieć. 1800 mAh pozwoli wam na naprawdę długi vaping, natomiast odradzam, a wręcz zabraniam. Nie jest to wskazane dla nikogo. Na samym pudełku mamy jeszcze informację, że jest tutaj Unitech 2.0. Nic mi to nie mówi. Mógłby to być nawet napisany iOS 27. Też miałbym to nigdzie, ponieważ jest to po prostu zwykła elektronika od producenta, który zajmuje się produkcją tego urządzenia. Tak właściwie nawet może nie do końca produkcją, a projektem tego urządzenia. Także co? W skali od 1 do 10?
9.
Ja dyszkę śmiało mogę dać.
Bo nie porwał mnie, ale jest bardzo fajny.
Poprawny nie porywa, ale ten przycisk jednak jest troszeczkę czymś nowym, takim świeższym, bo ten nie było nigdy wcześniej przycisku.
O nie, faktycznie, dobra, dychę dam, bo jest tu coś innego niż kotlet. Nie, nie spotkałem się z tym.
No ja też nie kojarzę właśnie, więc to akurat jest bardzo spoko.
W takim typowym podzie bez ekranu nie było takiej możliwości.
Nie ma wyświetlacza, którego totalnie nie potrzebujemy. No jedynie co, to uważam, że wyświetlacz przydaje się w momencie, kiedy chcemy sprawdzić w procentach stan naładowania baterii.
Stan naładowania baterii, no ja tak samo uważam.
To jest jedyna rzecz, do której naprawdę to jest przydatne, więc w jakimś tam upgrade'zie dorzuciłbym tutaj może jakoś tak fajnie.
No ale wiesz, to nawet to nie musi być ekran, wystarczy tutaj, żeby dodali cokolwiek, nie? Wiesz, o co chodzi.
No, mogłoby być, ale z drugiej strony też nie ma jakiejś wielkiej potrzeby. W każdym razie jeszcze chciałem dodać, że mamy oczywiście regulację dopływu powietrza, czego nie testowaliśmy.
I wejście typu C.
To już mówiłem.
Tak? To nie słuchałem cię.
No można powiedzieć, że nie działa. Prawie w ogóle, ale może nawet to i lepiej, bo w momencie, kiedy one działają, to jak się je totalnie zamknie, to zawsze się dusisz tym kurwa dymem. A tutaj to jest tak, że sobie zamykasz i w sumie dalej można wapować. Nie jest źle.
Jeden chuj. Ale o to ja nie mam pojęcia, dlaczego nadal to robią. Czy ktoś z was korzysta z tego? Uczciwie? Kurwa, skorzystałeś z tego kiedyś specjalnie?
Z czego?
Z regulacji w podzie?
Nigdy.
Nigdy, kurwa, w życiu.
Nigdy w życiu, ale widocznie jeśli to dalej robią.
Jeżeli ty skorzystałeś kiedyś, zejdź na dół i powiedz mi na chuj. Bo ja nie rozumiem tego i nie wiem, po co oni to w ogóle robią.
W szczególności, że nawet pomimo tego, że tutaj ten switch niby mocniej tak chodzi, w sensie tak ciężko, to on i tak się kurwa w kieszeni przesunie 8 razy i nie zwrócisz uwagi na to, że przesunął ci się albo w jedną, albo w drugą. Ogólnie też uważam, że nie ma to większego sensu i większej potrzeby w tym, chyba że ma to jakąś ewentualnie funkcję taką, że nie wiem, dzięki temu, że nie, no raczej nie.
Mogłoby tego nie być jak dla mnie. Co? Chodzenie?
Nie, załóżmy, że na przykład się brudzi, ale jak dzięki temu, że przesuniesz góra-dół, to w jakiś sposób delikatnie się odbrudzi.
Nie ma opcji. Nie ma szans.
A ja myślę, że tak może być.
A myślę, że chuja wiesz. Także dajcie znać, co sądzicie o tym sprzęcie. No jak dla nas ocenki 10 na 10, dość wysoko, chociaż to dlatego, miałem dać dziewiątkę, wiecie o tym, ale to dlatego, że faktycznie wprowadza coś świeżego, mimo że nie jest to nic turbonowego, to jednak jest estetyczny, działa prawidłowo i jeszcze ten boost jest czymś nowym, więc jak dla mnie 10, dla Maćka 10.
I
Dzięki bardzo, pozdrów mamę.
pozdrawiamy Was wszystkich i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Yo.